Cześć siemanko, z tej strony ja i witam Was po raz kolejny na moim kanale i witam Was również w przeglądzie komputerów OLX. Krótka piłka, co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy przeglądali sobie nasz ukochany portal aukcyjny, jakim jest OLX, i będziemy szukali ogłoszeń, które po prostu przykują w pewnym sensie naszą uwagę. I kiedy znajdziemy sobie taki komputer, to będą raczej komputery, które nie będą specjalnie dobrymi komputerami, od razu mówię. I spróbujemy sobie może powiedzieć, dlaczego ten komputer, który w tym momencie mamy na swoim ekranie, no nie jest może specjalnie najlepszą możliwą ofertą do kupna komputera. Ale najpierw sobie coś powiedzmy. Jeżeli chodzi o zakup komputera, to tak naprawdę platforma, na której dokonujemy tego zakupu, nie ma totalnie znaczenia. Tak jest moje zdanie. Czy jest to Allegro, czy jest to OLX, czy jest to Facebook Marketplace, czy tak naprawdę cokolwiek innego możemy sobie wymyślić i wymarzyć. Tak samo jestem zdania, że nie ma absolutnie nic złego w kupnie gotowego, już złożonego komputera, ponieważ no, nie wszystkie osoby na świecie mają takie możliwości, nie mają takich umiejętności, nie mają na przykład na to czasu, żeby znaleźć sobie część takiego komputera, żeby go jeszcze złożyć. Jest to po prostu rzecz, której raczej większość społeczeństwa nie potrafi i ludzie po prostu wybierają tą nie że leniwszą drogę, ale po prostu łatwiejszą drogę dla nich, czyli wchodzą na taki portal aukcyjny, widzą sobie, o, komputer jest gamingowy, świeci się, kupuję go. I spróbujemy sobie dzisiaj tak samo pokazać, że nie każdy komputer, który się świeci, możemy nazwać komputerem gamingowym, ponieważ jest naprawdę bardzo dużo osób, takich handlarzy w cudzysłowie, którzy biorą sobie po prostu jakieś stare, naprawdę leciwe już podzespoły, załóżmy na przykład 10-letnie, nawet 13-letnie. Mówiąc 13-letnie, mam na myśli na przykład i7 2600, która ma już właśnie te wspomniane 13 lat na karku. Biorą tego typu podzespoły, pakują je do świecących obudów RGB i mówią, że jest to komputer gamingowy do gier i że jest on idealny i najszybszy. No nie wiem, co wy o tym uważacie, ale ja osobiście myślę, że no nie jest to do końca zgodne z prawdą i uwierzcie mi, że tego typu komputerów naprawdę jest wiele i dzisiaj może spróbujemy sobie parę tego typu ogłoszeń wyszukać i powiedzieć sobie, czy te komputery mają faktycznie sens, czy ma to ręce i nogi, czy jest w ogóle po co na taki komputer zwracać uwagę. No, zacznijmy sobie może od naszego przeglądu. Więc no, ja może już nie będę tego przedłużał, zobaczmy sobie, co my na tym OLX-ie dzisiaj damy radę sobie znaleźć. Pierwsze ogłoszenie, które mamy, to jest trochę takie prześmiewcze, mogę powiedzieć, które znalazłem, ponieważ mamy tutaj komputer do gier i nauki. I mamy takiego oto Frankensteina, którego udało mi się znaleźć. Jest obudowa RGB? No teoretycznie jest. Inna sprawa jest taka, że prawdopodobnie mamy tutaj zasilacz zamontowany do góry nogami, ponieważ tam na dole powinna być kratka do wylotu zasilacza, ale możliwe, że jej nie ma, tak tylko strzelam, że jest coś tu źle zrobione. Mamy takie kabelkowe spaghetti, a spaghetti jadłem wczoraj, było całkiem dobre, ale takie z kabli raczej, no <laughs> niespecjalnie mi się ono podoba, żeby być szczerym. Tak samo nam brakuje blaszki, tak samo z tyłu do maskownicy portów. Nie ma tak samo karty graficznej, no i w ogóle wygląda to dziwnie. Zakładam, że nie ma jeszcze bocznych paneli obudowy. Jest to trochę dziwne strasznie zdjęcie i ogłoszenie, ale jest komputer w bardzo dobrej cenie według mnie.
Ale ponieważ mamy tutaj i5 czwartej generacji, płytę główną, zasilacz, 8 GB RAMu. No i jeżeli ktoś mieszka we Wrocławiu na Krzykach, bo ja trochę mieszkam daleko, to nieironicznie jest to dobra baza, <laughs> można powiedzieć według mnie. No jest tak trochę prześmiewcze ogłoszenie na początek, ale to nieironicznie to jeszcze jest nic do tego, co spotkamy jeszcze w naszym dzisiejszym odcinku. Przechodząc bardzo prosto do pierwszego gagatka, którego mamy w dzisiejszym materiale, mamy coś takiego jak komputer gamingowy Intel i5 RX 580, 16 GB RAM, SSD 512, przecinek W11, wykrzyknik RGB. I pierwsze co widzimy, to widzimy naprawdę ładnie przygotowane zdjęcia. Zaraz sobie powiemy, dlaczego to są zdjęcia, prezentujące nasz komputer w całkiem ładny oraz przykładny sposób. Natomiast pierwsze, co mi nie pasuje, to w momencie przewijania sobie tych zdjęć mamy tutaj jakby ten sam komputer, ale w pewnym sensie wycięty, bądź, uwaga, wyrenderowany w innym środowisku, bo te komputery, te zdjęcia wyglądają dosłownie identycznie, różni je tylko otoczenie. Natomiast to, co mamy na tym zdjęciu, to jest pierwszy bubel, który ja w tym ogłoszeniu osobiście widzę jako kupujący, ponieważ słuchajcie, mamy na zdjęciu czarną kartę graficzną i to jest dokładnie Radeon 580 Sapphire Nitro. Natomiast biorąc zdjęcia naszego komputera, widzimy, że no tutaj karta graficzna chyba wygląda lekko inaczej, że to raczej nie jest to samo, że coś tutaj może być nie tak. W każdym bądź razie, bo tutaj mamy białą kartę graficzną, taką sporą, trzywentylatorową, natomiast na pierwszym zdjęciu karty graficznej faktycznej mamy dwa wentylatory i to jeszcze w czarnej estetyce, więc tutaj mi coś po pierwsze lekko nie pasuje. Idąc sobie dalej, widzimy tak samo zdjęcie jakiegoś zasilacza, który nie ma tutaj absolutnie żadnego napisu, jest po prostu jakieś zdjęcie zasilacza wstawione z internetu, bądź zasilacza z tego komputera, tego jeszcze nie wiemy. Mamy potem zdjęcie pudełka od procesora i to, moi drodzy, jest pudełko po procesorze od Intela czwartej generacji. Pójdźmy sobie jeszcze dalej i mamy zdjęcie z Fortnite, z jakiegoś testu. Mamy tu niby ustawienia epickie, ale problem tego zdjęcia oraz problem OLX-a jest taki, że nie możemy tych zdjęć zoomować. I jak sobie zoomuję przeglądarkę, to niespecjalnie daje mi to cokolwiek. Ja tutaj osobiście nic na tych zdjęciach kompletnie tutaj nie widzę, więc ktoś tu tego chyba raczej średnio nie przemyślał dodania tego zdjęcia. Idąc sobie dalej do kolejnego zdjęcia, mamy wstawione dosłownie losowe gry. Mamy Borderlandsy, mamy Dishonored, mamy Medal of Honor, mamy Mass Effect, swoją drogą bardzo lubię Mass Effect, kocham te gry. Mamy Hitmana, mamy Wiedźmin 3 najlepszy 3, ja zawsze ten Wiedźmin się w tych ogłoszeniach znajduje. Oraz mamy zdjęcie Windowsa 11 wstawione tak o, żeby było. I jak przejdziemy sobie do opisu, to zobaczymy, co my tam tak faktycznie mamy. Przedstawiamy komputer wyposażony w procesor Intel Core i5, czterordzeniowy i czterowątkowy z mocną kartą graficzną RX 584 GB.
No i teraz takie pytanie, czy jest to karta mocna? No jest to GPU, które ma na karku bodajże już chyba spokojnie 7 lat albo 8 nawet, więc nie jest na pewno karta nowa. Dodatkowo jest to Radeon w wersji 4 GB, czyli w tej słabszej. Jeżeli ktoś z Was kupuje komputer i właśnie myśli nad jakimś Radeonem serii 500 albo 400, to patrzcie na te Radeony w wersji 8 gigowych, ponieważ one są często dosłownie minimalnie droższe, a uwierzcie mi, że te 4 GB pamięci VRAM naprawdę zrobi Wam różnicę. Mamy tak samo dysk 512 GB, zasilany niezawodnym markowym zasilaczem o mocy 600 W. Mamy jeszcze specyfikację komputera i mamy, tak jak mówiłem, i5 czwartej generacji, czyli 10-letni procesor i mamy tak samo kolejny problem z zdjęciem, ponieważ mamy napisane, że jest tutaj chłodzenie Intel Box, czyli boksowe, czyli takie malutkie chłodzonko. Natomiast problem z tymi zdjęciami jest taki, że na tych zdjęciach mamy jakieś chłodzenie wieżowe. Jest to kolejny powód dlatego, dlaczego myślę, że to zdjęcie no, nie jest specjalnie odzwierciedleniem tego komputera, które dostaniemy, jak go kupimy. Więc to jest taki kolejny bubel w mojej opinii. Potem mamy informację o tym Radeonie. Mamy tak samo płytę główną, która ma socket 1150, czyli no wow, jakby dzięki za info, że nie mamy żadnego modelu płyty głównej, absolutnie nic. Jako kupujący tak naprawdę bierzemy jakby kota w worku w tym momencie. Mamy tak samo 16 GB pamięci DDR3 i nie mamy znowu informacji na temat tego, jaka to jest pamięć, tylko tyle, że ma ona radiatory, ale to nam raczej specjalnie nic nie mówi absolutnie. Mamy tak samo informację o tym, że w komputerze no jest dysk. No dzięki, fajnie, że ten dysk dajecie, tylko znowu nie mamy żadnej informacji na temat producenta, ani absolutnie nawet załóżmy prędkości tego dysku. Więc znowu mamy takiego kota w worku. Ale oczywiście mamy również gamingową obudowę z oświetleniem RGB, no bo jakby mogło w komputerze tego typu zabraknąć nam świecącej obudowy. Potem w tym opisie mamy napisane, że te gry przetestowaliśmy dla Ciebie i kupując nasz produkt masz pewność, że poniższe tytuły zagrasz płynnie, konfiguracja jest sprawdzona i nie będziesz miał nieprzyjemnych niespodzianek. To, coś tutaj nasz sprzedawca wycwanił, to to, że mamy tutaj napisane bardzo raczej niewymagające gry, ponieważ no co, Wiedźmin 3 Dziki Gon jest już całkiem grą starą, jest niby Next Gen Update, ale daje możemy odpalić jakby stary typ gry, która będzie działała swoją drogą o wiele płynniej. Mamy tak samo Counter-Strike'a, który w sumie nie jest już CSM GO, tylko CSM 2 po prostu. Mamy również Fortnite, który raczej bardzo wymagający nie jest. Mamy również Metro Exodus, mamy Shadow of the Tomb Raider, GTA 5, o którym już nawet nie będę absolutnie <laughs> nic mówił, no, więc mamy tutaj bardzo naprawdę bezpieczny dobór gier w tym opisie. To, co jest w sumie trochę zabawne według mnie tak samo w tym ogłoszeniu, to fakt, że sprzedający chwali się faktem, że na komputerze jest antywirus Microsoft Defender.
Czyli rzecz, która jest po prostu jakby wbudowana w system operacyjny Windows, więc trochę nie wiem, czy to jest się czym chwalić tego typu rzeczami, oraz pakiet biurowy, czyli pewnie jakiś LibreOffice, to akurat zawsze na plus, ale no teraz takie pytanie, bo mamy tak samo informację, że jest to najlepsza oferta i nie musimy już nic szukać. Czy jest to dobry komputer w tych pieniądzach, patrząc na fakt, że nie mamy realnych zdjęć, że nie mamy tak samo informacji na temat wielu podzespołów w tym komputerze? Czy jest to dobry komputer? No, pogralibyście na nim, ale czy jest to dobre ogłoszenie jako tako? No, osobiście uważam, że nie. Ja jako sprzedający jakby poczułbym się chyba lekko robiony w balona, bo no po prostu nie dostajemy tutaj żadnych informacji na temat tego komputera i po prostu kupujemy kota w worku. Więc podsumowując, czy jest to dobrze zrobione ogłoszenie? No, samo ogłoszenie raczej sobie według mnie jest średnie, więc wręcz naprawdę mocno średnie. A teraz taki jeszcze mały przerywnik w tym filmiku, ponieważ chciałbym bardzo podziękować wspierającym tego kanału. Mam nadzieję, że tego nie żałujecie, że będziecie robili to dalej, ponieważ dzięki Wam mogę na przykład mieć światło w mieszkaniu i że podobają Wam się po prostu materiały, które tworzę i że tego nie żałujecie. To był taki krótki przerywnik, a teraz zapraszam do dalszej części tego materiału. Ok, ale teraz tego nie przedłużając, idźmy sobie do kolejnego komputera, którego sobie tutaj zapisałem. Mamy jeszcze komputer, który prezentuje się w taki oto sposób. I jest to komputer gamingowy i7, RX 578 GB, 16 GB RAMu, 480 GB PC do gier. Dwa razy w opisie napisane, że jest to komputer gamingowy, żeby kupujący miał pewność, że to jest komputer do gier, <laughs> w pewnym sensie. I zobaczmy sobie najpierw, co my tutaj mamy sobie ze zdjęć. Mamy zdjęcie Radeona, jest to Radeon właśnie 570, więc jest to karta, która prawdopodobnie, tak przynajmniej się wydaje, znajduje się w tym oto komputerze. Jest to bodajże karta od XFX, a nawet tu jest napisane XFX, więc pamiętałem, jaki to jest producent. Mamy potem zdjęcie procesora i7 i zaraz sobie zobaczymy, <laughs> jaki to jest procesor, bo może być ciekawie. Mamy potem zdjęcie dysku SSD, jest to dysk SSD Goodrama 480 GB. Mamy tak samo zdjęcie potężnego zasilacza gamingowego, jest to zasilacz iBox Aurora o mocy watów, tu na pudełku tego jeszcze nie widzę, oraz Bimbox 10, jego zdjęcie. I teraz sobie zjedźmy lekko tutaj w dół. Mamy dla Ciebie komputer, wykrzyknik. Nasze komputery są w pełni skonfigurowane, dzięki czemu otrzymując paczkę musisz tylko wykonać 3 kroki. Odebrać komputer od kuriera i go rozpakować, podłączyć do prądu, uruchomić go i cieszyć się ze świetnego sprzętu. Z tym świetnym zaraz sobie jeszcze powiemy, czy to jest naprawdę taki świetny komputer, ponieważ to jest komputer w cenie 1350 zł. W tej cenie sprzedający oferuje nam płytę główną H81M, jest to po prostu napisany chipset tej płyty głównej, 13-letni procesor i7 2600, 16 GB RAMu DDR3, bez oczywiście podanych taktowań producenta czy czegokolwiek innego. Mamy kartę graficzną RX 570, 8 GB, Również bez żadnego producenta, bez żadnych jakichś konkretnych informacji. Z tego zdjęcia możemy wywnioskować, że jest to XFX, ale drugie pytanie jest takie, czy ta karta rzeczywiście będzie w środku tego konkretnego producenta, czy to będzie jakieś może losowanie, czy co innego, nie wiem, tak naprawdę nie mamy o tym zielonego pojęcia, żadnej informacji. Mamy również dysk SSD 480 GB i może to prawdopodobnie jest to, które widzieliśmy wcześniej zdjęcie tego dysku, też nie mamy o tym żadnej informacji w opisie. Mamy tak samo zasilacz iBox Aurora i tu nagle mamy podany model z jakiegoś powodu, tak jak nie mamy modelu dysku, nie mamy modelu karty graficznej, RAMu czy płyty głównej, w sensie producentów, tak nagle mamy producenta oraz model zasilacza, więc to tak troszeczkę dziwna sprawa według mnie. Mamy potem dokładną specyfikację karty graficznej, jak i procesora. O, i mamy informację na temat dysku. Ok, to jest akurat fajna sprawa, bo tak jak karty graficznej producenta nie mamy, tak rzeczywiście mamy tutaj według sprzedającego dysk od Goodrama, więc za to plus, że faktycznie podaje nam producenta, co jest tutaj w środku. Mamy również adapter Wi-Fi, który otrzymujemy gratis według tego sprzedającego. Tak się prezentuje opis tego komputera, czyli podaje nam faktycznie jakiego producenta jest to dysk oraz zasilacz, ale nie mamy na przykład informacji na temat płyty głównej, RAMu oraz no dokładnie na temat karty graficznej, więc to akurat jest według mnie całkiem średnie. Już abstrahując od tego, że nie mamy absolutnie żadnych zdjęć tego komputera. Dosłownie jest tylko wstawiona obudowa, która dodatkowo jest pusta w środku, więc no nie jest to specjalnie fajne rozwiązanie w mojej takiej skromnej opinii, bo jednak jako kupujący chciałbym jednak widzieć, co kupuję. Takie jest przynajmniej no, <laughs> moje zdanie w tym temacie, że jednak no, trochę tak głupio jest sprzedawać coś, nie wiedząc faktycznie, jak wygląda końcowy produkt. Trochę to jest no, lipne według mnie i tutaj właśnie nie mamy informacji na ten temat, więc to mi się niespecjalnie w tym ogłoszeniu podoba. Teraz inne pytanie, czy jest to komputer do gier? No, pogralibyśmy na nim, ale czy jest to komputer do gier warty swoich pieniędzy? To już jest inne pytanie, które raczej zostawiam Wam do ocenienia, ponieważ mamy tutaj 13-letni procesor, mamy tutaj kartę graficzną nieznanego producenta, chyba że faktycznie jest to ten Radeon od XFX, 16 GB RAMu nieznanego producenta, więc czy jest to komputer wart swoich pieniędzy? Tak jak mówię, zostawiam Wam to do oceny w komentarzach. Ja osobiście uważam, że nie. W tych pieniądzach możemy spokojnie kupić coś używanego na Ryzenie. Więc ja bym na to ogłoszenie raczej uwagi nie zwracał. To było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że część z Was widzi, że komputery, które często są nazywane komputerami gamingowymi, no nie są specjalnie odpowiednimi komputerami w swoim przedziale cenowym, ponieważ ten komputer z i5 oraz Radeonem No, on był takim komputerem, że faktycznie na nim byście w coś jeszcze pograli, natomiast kompletnie jestem zdania, że nie w tych pieniądzach. Takie jest moje zdanie w tym temacie. Identyczne mam zdanie o tym drugim komputerze, który widzieliśmy, czyli ten z i7 drugiej generacji oraz z Radeonem 570. Oba te komputery totalnie nie były sensowne w swoim przedziale cenowym oraz ja wiem, że sprzedający chcą sobie zawsze coś zarobić na tego typu komputerach, bo jednak trzeba za coś żyć, ale mam takie przekonanie, że istnieje jednak jakaś granica przyzwoitości w marży nakładanej na produkt. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że czegoś nowego się może dowiedzieliście. To by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale za nie wiem ile i do zobaczenia do kiedyś. Do zobaczenia, cześć, hej, do zobaczenia, pa, nara, cześć, siema, hej, pa i yo!